Jak to możliwe, że spółka, która zarobiła ponad 178 milionów złotych, w niedługim czasie później zostaje sprzedana za złotówkę? Wczoraj byłem na konferencji prasowej, którą zorganizowały władze Gliwic, by poinformować o przejęciu szpitala Witomed, o tym, co zamierzają z nim zrobić, czemu ma ten szpital służyć. To nie są takie pytania całkiem retoryczne, ponieważ w szpitalu działa oddział udarowy i oddział neurologiczny. One są dosyć istotne dla społeczności Gliwic i okolicy, więc samo przejęcie szpitala raczej nie powinno dziwić. Natomiast gdy pytałem o te wspomniane 178 milionów złotych, panowie prezydent i obecny prezes szpitala